Może ci zostało jeszcze z tej.
Idę A.
Ja mogę iść B, mogę iść A, byle nie
Jeden
Chodzę na profi A.
mida.
chuj tak w sumie, no.
Ja nie chcę mida tylko grać.
No ja też nie.
Ja tutaj idę.
Dobrze, Neku, idź mi da.
No, na quit mida.
To ja z
Dobrze.
Ja idę B, mówię, no Jezu.
krystalem na B.
A.
Zwykle profi.
Nic mida.
To Krystal idziesz mi da.
No jako pójdź mida. Proszę, dzięki.
Nie, już.
Ładnie.
Obejdź, idź mi do tego, tego mida, no.
Nic na rampie.
Aparty wszyscy lecą.
Idziemy.
Żeby nie było, kurwa.
I w razie czego chowaj się, nie?
Idziemy na Neku.
Karu.
Zostań na tema może jeszcze chwilę. Może paka by...
Jest, no wszyscy są w B S już.
Nie, paka jest na B, dobra.
Dobrze, Krystal.
No i dojechał shorta, na blisko masz.
Ej, jeszcze short dwóch i B S. A.
No.
Stajcie czy gdzie?
Sam jesteś.
Jeden obity jest. I obity jest ostatni. Neku, dobiegniesz?
Tu go widziałem.
Kuchnia jest chyba.
No Neku ma czterysta pingu.
Kuchnia. Dobrze!
Defuj.
No,
Paka jest na shorcie,
Tylko traf,
wybejtowałem mu.
na shorcie jest paka.
defu, tra, traf defa.
Nie ruszaj się, dobrze defujesz, jest git.
Nie puszczaj je!
Nie puszczaj e, trzymaj póki ci nie powiemy.
Ty profi, niby wyszło dobrze, wiesz, że ja tam zjebałem, bo nie mogłem chłopów trafić.
<laughs> Wiem. Już możesz puścić E. <laughs> Tak, no już zdefowałem.
Już?
Ja jebiks.
Tak by the way, to to możesz na stronie sobie team nazwać, kurwa. Bo widzę, że nie mają nazwać.
Ta? O, no to git.
No. Bo tam można nazwę teamu zrobić chyba.
Jak masz premium pewnie. Na życie.
Nie, chyba. Nie, bo te pizdy nie miały. Z takim elo to wiesz. Nic nie widziałem na tym.
Idą A, idą A. Prosi.
No, rampa wchodzi.
Apsów nie słyszałem.
Wszyscy?
Zostań B.
Pałac jeden.
Wszyscy.
Pomocy przeloaduję.
Pałac jest cały czas.
No to pałac i...
Przeskoczył do lewej.
A nie ma Tetrisa?
Pałac i rampa. Pałac i rampa. Stali.
Jest pałac do prawej.
Pałac leży. Została rampa po lewej.
Ja nie pik, ja nie pikuję. Bo ja mam dwadzieścia H P.
Ja mam dziewięć. On spierdolił.
Jadę, jadę.
Kałacha kupili.
Jest na górze, dobra, jednak nie dojeżdżam, nara.
To, to le.
<laughs>
Nice. Kałacha w ogóle kupili, bez kewa.
No i git. No.
Dobra, nie przepierdolamy trzydzieści.
Wygrali? Aha, bo pakę mieli.
Nie przepierdolmy trzydzieści elo, plus jeden. Ej, zraszuję Undera jak coś.
Jeszcze jeden.
Otwórz okno, Krystal.
Palę tą rampę.
Musimy bronić te.
A czemu ty pomarańczowy zmieniasz pozycję, wytłumacz mi to?
Daleko powinni mieć.
No oni powinni, nie no, jeden powinien, jeden powinien mieć Majko.
Ej, B,
Nie
B, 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 B,
kurwa!
no, ten jeden miał digla.
jadą, B, jadą.
Help!
Idź na to, bo ja tu zostanę. No nie wiem, czy paka tam jest? Nie macie paki na razie.
Kar, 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 kar! Side już wleciał, ba, ławka.
Dwóch w B S pobiegło. Trzeci nie wiem gdzie jest.
No paki nie macie, nie? A jest dobra.
Jest.
Edward. Edward dead.
Paka.
Kurna.
Nie wiadomo gdzie ostatni.
B S, B S, środek B S.
Jezu.
A so.
O, nie żyje.
Kałach tu jest.
Essa no.
<laughs> On nie żyje.
<laughs> On nie żyje.
Tylko że on go zabił jakieś, nie wiem, dziesięć sekund przed tym, jak to powiedział.
No, no kurwa, dziewiętnaście elo za ten mecz, nie? W końcu dobrało na poziomie neka kogoś. <laughs>
No, Neku zabija.
Kurwa, za płytko.
Słyszałem rampa. Słyszałem rampa albo, albo pałace.
Under dwóch.
Smokuję pałac.
Under dwóch.
No chujapsu.
Tak, under.
A, patrz Andera, patrz Andera.
Ten, connect, connect.
Jest, jest konektor są.
Connect leży.
Jeszcze jeden.
Kurde, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch na midzie, na midzie, na midzie, wychyl.
Lewo, lewo i prawo.
Z lewej leży.
Short, o, short obity, loa ma.
Kurwa, późno.
Na shorcie. Nice.
W P w oknie, A W P w oknie jest.
No, szybko powiedziałeś.
No tu
Kogo?
Rzuć mania.
A, nie będę wyzywał.
Rzuć, a nekowi. O, dobra, ma.
Dobra, już ma.
Dobra.
Kałacha. Siemkę ma. Leża. Rampa wychodzi, chujowy, chujowy smoke jest.
Smoke na, na midzie, nic nie widzę.
Palę pałac. Pałac jeden. Dwóch pałac.
Jeszcze rampa. I rampa i pałac. Rampa i pałac. Dwóch.
Patrz pałac.
Under jest.
No.
Czy to ty biegniesz, Krysta? A, to ty biegłeś.
Tak.
Dobra.
Nie mogli być, bo rampa i pałac był, a zrobiłeś shorta.
Kałacha?
A, okej. Dobra.
Ładnie.
<clears throat> To ty biegłeś za mną na shorcie, tak?
Tak.
Okej. Nie, no w końcu.
Ja, ja tam ich spaliłem. Oni się tak spalili.
W końcu jakiś mecz na odkucie, szkoda, że za dziewiętnaście elo.
Tak, szkoda, że dwa takie byśmy musieli zagrać, żeby jeden odbić.
No.
Normalnie.
A, under jeden.
Palę pałac. Palę pałac na daleko.
Dwóch under.
Ej, profi, kurwa, dwóch.
Zrobisz Zandera?
Jeden low. Na B wjeżdżają, B, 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 B.
Jeszcze jeden wszedł już B S.
I D B. I D B jak coś.
Auto jest. Auto i w apsie.
I D B S.
Przeszedł z auta.
Kurwa, tego.
Balkon.
Dwóch. Jeden w B S-ie, dwóch w apsach.
No aha, no.
Przeszedł na Edwarda jeden.
No.
Leży.
Nie. Idź na bejta.
B S plantuje.
Low.
Ławka.
Plant i ławka.
Ławka.
Ławkę widzisz. Czekaj na crossa. Nieważne.
Ja pierdolę, co on daje?
Co rozmiar? <laughs> Życiówkę kolejną zrobi.
Czekaj, anty, antycheata ma odpalonego?
<laughs> Dwa razy dostał za to bana. Nie podniósł, nie podniósł. Powiedz, że nie, po... a nie podniósł. Myślałem.
Też myślałem.
<laughs> Fajny streamer dwanaście, dzięki za followa. Chyba o mnie, ty, bo ja mam dwanaście na koncie.
Tak, tak.
Dobra, profi, idziesz mi da?
No, nie, idę na B.
To ee.
Bo się w dwa tysiące dwunastym roku było.
Jeden, jeden przeszedł rampę. Jeden po nodze.
E, wjeżdżają A.
Idź do niego na...
Idę od C T.
Ale dałem!
C T, C T jeden, C T jeden. Kałacha wziął.
Pod drewnem.
C T jest.
Wiem, że C T. Jest ram rampa.
No więc kurwa na drewnie stoi.
Albo też rampa.
Sorry, przez telefon gadałem akurat. Więc...
Mm.
Uff.
Kurwa.
Każdy ma.
Każdy ma hajs. Normalnie to bym teraz się spytał, czy zagrasz ze mną Nexa, ale na moim...
Idę, otwórz mi, otwórz mi.
moim multikoncie byłeś dla mnie niemiłe, jak graliśmy. No, jak zwykle, dla wszystkich.
Przeszedł jeden.
Bo profit to taki chuj jest.
No.
Zabity.
Dobrze mówię.
Apsy.
Kurwa, coś B, ej, help, o kurwa.
Apsy. Jestem z tobą, no.
Idę.
Spalili sami wyjście, kurwa. <laughs>
No idiocie, chuj.
Patrzę, nie patrzę shorta.
Under, under, under poszli. Dwóch, dwóch na under zeskoczyło.
Shorta nie patrzę.
Stój tak, ja ci flashnę w razie czego.
Dwóch konekta, no!
No. No mówiłem, że under poszli.
Dobra, ja to trzymam.
Z Andera nie wyjdą.
Konektor, konektor i konektor.
Ej, schody masz cross.
Dobra, ja w pałacu stoję, ja poczekam, aż
No.
I schody jest jeden.
będą plantować.
Wody nie ma.
Jest
Przy
Jeden jest pod
schody.
dżungli,
schodami.
No to przecież dżungli gdzieś musisz mieć, no.
widzę cross.
Pod tobą.
Nie wiem, krosik.
No wiem, że go widziałem, ale nie chciałem do niego strzelać w cymbale.
Paka w konekcie. Paka w konekcie jest.
Dobra, idę od C T.
On zero ma w besie. Może być na...
Jest, kałacha ma.
No i git.
A wupa jest prawo profi.
Nie wiem, czy zdążę. Nie, i tak bym nie zdążył. Dobrze, że kałacha chociaż wziąłem. Eee, M K rzucę.
Nie no.
Pamiętaj, że ruch jest prawostronny.
Ale chodzić po lewej.
Spieszyłem.
No to se wyzywaj, mam to w dupie. B, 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 B.
Coś B.
Idę, zostań cross.
No.
Kurde, no co mi daje heada?
Fleszysz? Profi?
Pod, pod, pod oknem.
Nie mam flesza. Pod oknem jest.
Ej, odpowiedzieli mi. Obity jest.
Nie ma pod oknem go.
Apsy dwóch.
Do Andera cofnął.
Pod Andera cofnął.
Apsy jeszcze jeden, ja mam dwadzieścia. Jeszcze jeden apsy.
Jeden.
Git.
Wszyscy apsy. Kar.
Nie wiem, czy auto ci nie zaskoczy,
Auto
Kar, kar, kar.
uważaj. No.
wyskoczył, auto wyskoczył.
Masz go?
Jeszcze jeden auto.
Jeszcze jeden kar, kar, kar.
No i dobra. Ja nie wychylam, bo mam dziewięć. Dobra, chuj, jednak wychylę.
Nice.
Nice.
Co?
Ile? A ja mu w ogóle nie dałem, kurwa.
O!
Ja, co?
Co?
Jak ty go...
No głowę mu dałem.
Co? To był mój frag.
Co, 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 co się stało?
No ty, no ja strzelam w gościa idealnie. Mówię, o, zabiłem, patrzę na, na prawo, a to cross, nie? Zabił.
<laughs> osiemdziesiąt trzy mu dałem, heada mu tylko dałem.
Co jest, kurna? No dwadzieścia dwa dostał, no.
No, na rampa jeden, z diglem, ale pałac. Biało.
Kurde, mówiłem, zagrajmy Mirage'a, nie? Nie wierzyli.
E, te, ten, pałac!
Trzymaj mi to.
O, to dostał.
Cross odpalony lata.
W pałacach, mało w pałacach.
Pałac.
Paka na zakręcie.
Po prawej. Masz tego w pałacu?
Jeszcze jeden zakręt jest, jak chcesz. Rampa i zakręt.
Do, dostał minus jeden hit.
Nice, Crystal.
Rampa był ostatni.
Leży już tu chyba.
Hmm. Rampa ostatni była, tu paka była na zakręcie.
Jest smoke na to.
Jest Tero, Tero jest. A nie.
On dostał w ogóle najdem na pysk.
Jak ja go słyszałem?
Esa.
Kurwa nie wiem.
To ten pierwszy przez smoła wyrwał łeb.
Nie, no ten w pałacach...
Ty, profi...
Temu w pałacach zostawiłem pięć H P, Kroś.
Rozbijecie może Anderas dojadę, co?
Ile?
Mam respa.
To leć, ja ci rozwalę. Trochę Neku B.
Go dobiłeś.
No, dostał głowę.
Albo nie, Neku idź mi da, idź mi da, no, no, no. Ja wezmę ten. Ja wezmę B, jak ty Andera krócisz.
Czekaj. Jest, są B.
Idę.
O kurwa.
Idę jak są B.
Loła ma. Pod B dwóch, do Undera jeden biega.
Ej, ej!
Nie, nie idź B, nie idź B, idź do nich.
Scout!
Under jeden.
Ja jestem na, ja jestem na temat, dobra.
Znaczy idź mi da, maniak.
Za boksami na midzie. Scout ma lowa jak coś.
Pod oknem.
Flashowali mi pod okno są. Nie patrzę tego, nie patrzę kuchni.
Short i...
Gala mi wbiegł.
Short i upsy.
Idę.
I do niego na B.
Apsy mam i bal i galę. Dwóch gala.
Dwóch gala.
Ten low jest.
Nie mam kulek, kurwa już.
Brali.
Co ty cross tu robisz?
Auto zeskoczył i dwóch short było.
Jakby oni w trzech tam są.
Jakby profi nie zeszło, oni by się cofnęli.
Elektryk chyba, czy nie?
Nie wiem, patrzą dwóch na mnie, dwóch na mnie patrzą.
Elektryk jest, no.
I, may, i może być prawą.
A drugi nie wiadomo.
Na ławce
Ławka.
Yy, ławka i elektryk.
jeden.
A nie, no to ławka.
Ławka ostatni.
Ławka został.
Kobiety na ławce. <clears throat>
Dawaj. A kurwa. Defuj.
Nice, Mania.
Nice.
Nie masz defa.
Tak.
Szybko.
Jeden nie za mało.
Nie zdąży. Nie zdąży.
Zdąży.
Zdąży?
Nie,
Nie,
Powinien.
Nie zdąży.
zdąży.
milisekunda.
Bez defa nie zdąży.
Nie mam muzyki włączonej, bym ci powiedział.
Szkoda.
Kurwa. Nie trzeba tyle pieniędzy miałeś.
O. No nie miał hajsu, co ty.
No nie wiem.
Miał.
sto dolców mi zostało.
Dobra.
A, teraz ci zostało.
Słuchajcie, bo mam komunikat, nie chcę was stresować, ale pamiętajcie, że o trzydzieści elo gramy. Żeby...
<laughs>
Trzeba spiąć dupę. Tak czy tak przy takim wyniku.
Otwórz okno, ja wlecę na undera jeszcze też.
Teraz mam tylko po dwieście pięćdziesiąt.
Też.
Dostali najdem.
Ja ich zatrzymam jak coś.
Ty albo, albo środek podlecę.
Gdzie ten smok kurwa poleciał? Za głęboko.
Nie wiem.
Na rampę wyszedł jeden.
Paka na rampie.
Kurwa.
Fleszczuję. Leży.
Pałac jeden.
Paka.
Leży.
No jest.
Jeszcze dwóch rampa.
Dwóch, dwóch rampa, trzech rampa.
Powietrze poszedł flash, dawajcie, pikujemy.
Tetris jeden. Leży.
Jeszcze C, jeszcze rampa jeden.
Rampa, dwóch rampa.
Rampa. O kurwa, ale najda podkręconego rzuciłem. Dobra, dajcie kałacha jakiegoś.
Kurwa, jaki dojazd.
Jakie full auto, widział to ktoś? Wszyscy, wszyscy chyba mojego flasha mieliście, nie?
No ja miałem.
Nie, ja. Ja też nic nie widziałem, przyznam się. <laughs>
Tu, tu, tu.
Nie wiem jak. Nie wiem, ten jeden, bo oni w ogóle bez kewa grali teraz, bo walnąłem jednemu chłopowi łeb z P dwieście pięćdziesiąt i zginął od razu.
Kurde, czemu nie mogliśmy mieć wszystkich takich meczy od trzydziestu elo na minus i kurna plus dziewiętnaście?
No bo bity był. Chyba coś.
Pod B wjeżdżają przez molo, rzucaj tam nejda czy coś.
O, w chuj są obici.
A kurwa mać, Neku!
O kurwa.
Widzę go przecież, jak wyjeżdża.
Under jeszcze jeden.
Poobijani powinni być.
To nie stój z prawej, tylko z lewej strony.
Upsy jeden, jeden under.
Apsy, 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 help, dwóch.
Spokojnie, patrzę, jeszcze nie przebieg, teraz przebieg.
Jeszcze jeden. Ej, był tam przy oknie.
Ładnie, stało.
No ma.
O kurde, no jeszcze jeden, no mówcie, ja myślałem, że jeden jest.
Ostatni loa powinien mieć. Gander.
Po lewej stronie maniaczek on był. To jest po prawej.
To prawda. Nie.
No oni chcą się poddać, ty. Pakę tu mamy. O, dzięki za kałacha. Dzięki za flesza na pysk.
Ile mu dałem? Ty czaisz, że miał trzynaście H P? Albo co teraz?
Ty, maniaczek. Albo nie, czekaj, to był Neku. Ty go nie widziałeś, ale kurwa słychać to go było.
Ale on nie schawek.
Napierdalał jak słoń jebany.
<laughs>
Neku zaczął grać, serio.
No. Ale typa nie widział.
Ja coś czuję, że bana, dos że bana dostanie, nie? Bo cheaty.
Ta, za lagi, kurwa.
Ty no tak chyba dwa konta zbanowane w sensie za cheatowanie. Co lepsze, te dwa mecze, w których cheatował, jest
Ale Prime?
Może być, a, bo smoke poszedł.
under.
E, e, pałac jeden.
Under jest jeden.
Cofnął się. Rampa wyszedł.
No chłop!
Na, te, na tym, na Tetrisie.
Ty konto z Prime ma zbanowane?
Zabiłeś go. Pakę mamy. Jeszcze jeden pałac. Pałac les.
Nie.
Pałac.
Kurwa, jest.
Kobe. Ej, wotują G G.
A?
To niech wołtują. Pewnie się tak nie poddadzą.
Pa, łap Neku, za tobą kałach.
<laughs>
Za tobą patrzy pod nogi.
<laughs>
Eee.
O, kałach.
Jakie to było takie silverowe strasznie.
Za tobą kałach.
Tak silverowe miało.
Flash.
Ruszam szybko na boki, to mi myszka, człowieku, tak jakbyś na padzie ruszał.
Paka.
Tam jest na tej rampie z gilem.
Chy- Chycę pałacek.
Do pasa.
Kurwa mać, nie strasz gość.
No zabiłem go. Loa ma. Loa ma.
No Loa ma. <laughs> Dwóch tam jest. Jeden nie ma Loa.
Głowę dostał.
Pakę mają, wiecie, możemy nas złatować, nie?
O kurwa, rampa wyszli.
Zabiłeś dwóch.
Ja?
O, moim flashem.
Zabił dwóch.
Paka jest. Patrz rampę, wejdź głębiej. No, dobra.
E, G G.
No, jest trzydzieści jeden zachowane.
<laughs> Całe szczęście, nie? <laughs>
O, chłop dostał muta.